Cześć! Jakiego wideorejestratora używam prywatnie w swoim własnym samochodzie? Jeżeli szukasz wideorejestratora i zastanawiasz się, który wybrać, być może zadajesz sobie takie pytanie, jakiej kamerki używam ja sam prywatnie jako właściciel W R dwadzieścia cztery w swoim samochodzie. Więc tutaj właśnie odpowiadam bardzo krótko i zwięźle, że mam na pokładzie dwa wideorejestratory. Pierwszy z nich jest siedem M I cztery K Omni. Wideorejestrator nietypowy, jajowaty, z takim jajem, czy powiedzmy głowicą obrotową, która w tej chwili w trybie parkingowym wykryła wstrząs, bo ją lekko tapnąłem. I jak widać, e, obiektyw teraz rejestruje wszystko, co się dzieje dookoła. Za chwilę dostanę powiadomienie na telefon z informacją, że coś się w moim samochodzie wydarzyło, warto to sprawdzić, więc są też usługi chmurowe, e, komunikacja zdalna. siedem M I cztery K Omni X osiemset to jest mój podstawowy wideorejestrator. Drugim wideorejestratorem jest kamera dedykowana Fitcam X. No i to jest bardzo nietypowe, e, rozwiązanie, zresztą tak jak siedem M I cztery K Omni. A dlaczego? Ponieważ jest to wideorejestrator zintegrowany z tym samochodem. Jest dopasowany idealnie do panelu pod lusterkiem i wygląda do, dosłownie tak, jakby to była, em, integralna czy fabryczna część, e, element wyposażenia tego samochodu. Tego typu rozwiązania, tego typu kamery to jest coś, co uwielbiam. Dyskretne, estetyczne, schludne, nie rzucające się w oczy, dosłownie niewidoczne. E, wierzcie mi, woziłem tutaj wielu różnych ludzi, nikt nawet nie zwrócił uwagi, że to jest wideorejestrator. Na Omni, czy jakąkolwiek inną kamerę, która tam była, jak najbardziej, ale na Fitcama nikt. Takich oto dwóch wideorejestratorów używam w swoim prywatnym samochodzie. Chcesz wiedzieć więcej? Nagrałem na ten temat trochę dłuższy film do znalezienia na naszym kanale YouTube. Link pod spodem. Zapraszam serdecznie.